Dawno temu w starożytnych Chinach żyło trzech starszych mnichów, których imion nikt nie pamięta. W Chinach są po prostu znani jako trzech śmiejących się mnichów. Zawsze podróżowali razem i nie robili nic innego, tylko po prostu się śmiali. Siadali na środku głównego placu i zaczynali się śmiać. Ludzie, którzy tam mieszkali i ci, którzy przechodzili obok, nie mogli się oprzeć i również zaczynali się śmiać. W momencie, w którym duża grupa ludzi się śmiała i śmiech się rozprzestrzeniał na całą wioskę i całe miasto, to był moment, w którym mnisi wstawali i szli do następnego miasta lub wioski. Ich śmiech był jedyną modlitwą i ich nauczaniem. Ponieważ nigdy z nikim nie rozmawiali, po prostu tworzyli tą sytuację. W całych Chinach byli szanowani i kochani. Ludzie nigdy wcześniej ani później nie znali takich duchowych nauczycieli. Wydawało się, że komunikowali, że życie powinno być traktowane jedynie jako okazja do śmiechu, jakby odkryli jakiś kosmiczny żart. Więc podróżowali i śmiali się przez wiele lat, szerząc radość i szacunek i szczęście w całych Chinach, aż pewnego dnia, gdy przybywali do pewnej wioski w północnej prowincji, jeden z nich zmarł. Ludzie byli zszokowani i przybiegli z daleka, pozostawiając pole na cały dzień bez opieki, tylko po to, by być świadkiem reakcji pozostałych mnichów. Spodziewali się, że okażą smutek albo nawet będą płakać i cała wioska przybyła na główny plac, gdzie trzech mnichów siedziało, dwóch żywych, jeden martwy. Ale dwóch pozostałych mnichów śmiało się jeszcze bardziej. Śmiali się i śmiali i nie mogli się powstrzymać. Kilku ludzi, którzy nie potrafili tego zrozumieć, podeszło do nich i zapytało, dlaczego w ogóle nie opłakują swojego przyjaciela. Mnisi odpowiedzieli: wczoraj w drodze do waszej wioski zaproponowaliśmy zakład, który z nas pokona pozostałą dwójkę i umrze pierwszy. I teraz ten stary łotrzyk wygrał. Miał nawet przygotowany testament. Tradycja wymaga obmycie zmarłego i przebranie go w czyste ubrania i złożenie go na stosie pogrzebowym. Ale starszy mnich wyraził się jasno, aby zostawić na nim stare ubrania, ponieważ nigdy nie był zbrudzony, nawet przez jeden dzień. Nie pozwalałem, aby jakiekolwiek brudy tego świata dotarły do mnie przez mój śmiech. Tak mówił jego testament. Więc ciało starszego mnicha złożono na stosie z ubraniem, które miał na sobie. I gdy rozpalono ogień i płomienie lizały jego ubrania, ku zdziwieniu wszystkich, nagle fajerwerki w stu kolorach eksplodowały w górę i w dół i we wszystkich kierunkach i w końcu ludzie, którzy się tam zebrali, również dołączyli do śmiechu.
Widzisz, w życiu i w twoim życiu może jedynym powodem, dla którego jesteśmy tutaj, na tej ziemi, jest to, żebyśmy mogli się śmiać i śmiać i nigdy nie przestawać doświadczać radości i śmiechu. Więc następnym razem, gdy staniesz przed problemem, spójrz w lustro i po prostu wyśmiej ten problem, ponieważ to twoja radość sprawia, że żyjesz. Jesteś tu po to, aby opowiadać historię. Więc jeśli ta historia wywołała u ciebie radość i zmieniła coś w twoim sercu, daj mi znać, bym robił takich więcej, zostawiając lajka, subskrypcję lub komentarz. I czekaj na następne.